Krzysztof Diablo Włodarczyk, były czempion I B F wagi junior ciężkiej w drodze po pas W B C. Jutro walka, ośmiorundowa walka z Gaborem Girusem z Węgier. Jak twój łokieć przede wszystkim, to już przysłowiowy jak pięta Achillesa.
No tak, dokładnie. Łokieć, no łokieć się nie ma najlepiej. Mam nadzieję, że walka będzie w miarę, w miarę dobrze przebiegać, bez, bez jakichś takich większych komplikacji podczas tej walki, no i że się szybko zakończy. Mam nadzieję, że nie będzie to walka ośmiorundowa na pewnym dystansie. Oczywiście nie można nigdy lekceważyć zawodnika, ale z tego co widziałem, choć nie zawsze wygląd odpowiada umiejętnościami zawodnika, zdaje mi się, że chyba, nie wiem, z pięć, cztery rundy będą, coś takiego, no.
Pytam się kiedyś ciebie jeszcze przed, przed pierwszą walką z Cunninghamem, jak wyglądał łokieć. Wtedy już wyglądał źle, od tamtej czasu, od tamtego czasu stoczyłeś cztery walki, przy okazji operacja wyrostka, łokieć cały czas, jak był, tak jest. Kiedy operacja?
Jak był, <laughs> jak był, tak jest. No, mam nadzieję, że nie wiem, no jakiś około tygodnia czasu do dziesięciu dni yy, zrobi się z tym porządek i no i zapomnę w końcu o tym yy, tak jakby bolącym non-stop łokciu i, i mówiącym o tym ciągle ktoś mówi, prawda, łokieć, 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 tam operacja, no łokieć to jest jak łokieć, no tylko po prostu no, jedni mają go bardziej troszeczkę naruszonego, drudzy trochę mniej. No i akurat mam bardzo, bardzo, że tak powiem, brzydko spieprzony ten łokieć i mnie boli, czy wyprostuję, czy dognę rękę, to mnie jeszcze bardziej boli, jak, jak dognę rękę, prawda, jak wejdzie we mnie przeciwnik i, i wtedy ta siła się kumuluje, moja plus jego, niesamowity ból naprawdę. Ale mam nadzieję, że potem, po tej walce, po wielu konsultacjach z lekarzami, po, po, po spotkaniach z różnymi ludźmi, zrobimy w końcu tą operację i będzie zażegnana, zażegnana kontuzja łokcia i w końcu o niej zapomnę.
Wiadomo, że są różne teraz machinacje, jeśli chodzi o ranking W B C, David Haye może zwakować pas. No i wtedy może się zdarzyć tak, że na pierwszym miejscu będzie kraj, ty będziesz na drugim miejscu. Czy ewentualnie mógłbyś bez operacji do takiego pojedynku przystąpić, gdyby taka niepowtarzalna okazja zdobycia pasa W B C się pojawiła?
Jeśli to była niepowtarzalna okazja, to, to jak najbardziej, ale dlatego też boksujemy w walce, żeby nie spaść jakby z, z tego drugiego miejsca, prawda, żeby nie było przeskoku, bo jest, ja jestem, kraj jest pierwszy, ja jestem drugi, ktoś jest za mną jest trzeci. Nie chcemy, żeby to się po prostu zrobiło drugie na trzecie, a drugie na trzecie właśnie, a trzecie na drugie, więc dlatego też ta walka musi się odbyć. No i mam nadzieję, że dzięki tej walce zażegnam ten, ten przeskok, prawda, w tych drabinkach, ale, ale no, cuda się zdarzają i, i nie wiem, promotorzy wszystko robią tak, żeby, żeby ta walka była, ten kraj z kimś innym tam boksował. No. Może też nie jestem jakąś też super wygodnym zawodnikiem, jestem zawodnikiem, który też mocno potrafi uderzyć i walka może się zakończyć przed czasem i wydaje mi się, że ryzyko ich też może być troszeczkę większe, ale Każdy, każdy z promotorów, czy, czy mój promotor Andrzej Wasilewski, Piotr Werner, czy, czy promotor Uniwersum pan Kol, kombinują i tworzą różnego rodzaju rzeczy, żeby, żeby ta walka się odbyła chyba zdaje mi się jak najszybciej. No.
No właśnie tam chyba jeszcze w grę wchodzi Giacobbe Fragomeni z, z, z włoskiej grupy. Czy gdy, gdyby faktycznie była taka sytuacja, że ty jesteś drugi, pierwszy jest kraj, jest możliwość walki, wchodzisz z tym łokciem do ringu, czy, czy decyzja o operacji jest już definitywna?
Zdaje mi się, że chyba wchodzę do ringu. Wchodzę do ringu, bo zdaje mi się, że <clears throat> taka okazja może się tak szybko nie, nie nadarzyć. No, jeśli, jeśli by był ten przeskok w drabinkach i ja wtedy bym czekał, wtedy no jestem drugi, prawda, zdobywa jeden z tych dwóch, wtedy może być rewanż, potem znów może być jakaś, nie wiem, dobrowolna obrona, potem znów coś może być i ja będę czekał jeszcze, nie wiem, z półtora, dwa, może trzy lata, tak może być, a, a tak to jakby była okazja. Dobra, Krzysiek, wchodzimy, boksujemy za trzy miesiące, mówię oczywiście tak.
E, taki, e, teraz trochę zmieniając temat, przypomina się taki, mi się taki obrazek, walka chyba najlepsza w twoim wykonaniu z Rüdigerem Majem. Po walce z Rüdigerem...
Też z Rüdigerem Majem i z Vincent Orzita, co we, co we Włoszech boksowałem.
Tak, tam to była ważna, natomiast przypomina się walka z Rüdigerem Majem i ty na konferencji prasowej wywołujący do walki Wayne'a Braithwaite'a. On był wtedy na absolutnym topie, ty byłeś takim młodym wilczkiem. Teraz Braithwaite, trochę role się odwróciły. Braithwaite się dobija do czołówek rankingów, ty jesteś na absolutnym topie. Co byś powiedział na walkę z Wayne'em Braithwaite'em?
Właśnie dostaliśmy takie es em es-a od, od Daniela, yy, nie będę mówił nazwiska, <laughs> znaczy od pewnego sędzi, od pewnego sędziego, który właśnie napisał nam takiego es em es-a, yy, co ty na to Wayne yy, w loda, prawda? Więc zdaje mi się, że jeśli by taka walka miała się odbyć, to myślę, że odbyłaby się chyba po wakacjach, we wrześniu. Jeśli y, walka by się odbyła i oczywiście zakończyłaby się pozytywnym y, rezultatem dla mnie, a jestem tego pewien, żeby się tak zakończyła, to zdaje mi się, że listopad, grudzień boksowaliśmy, boksowalibyśmy o pas chyba W B C.
No właśnie, Braithwaite jest mocnym zawodnikiem, no ale, ale chyba stylem pasującym tobie, prawda?
Bije się, chce się bić, podchodzi z takim długim zasięgiem rąk do półdystansu, bije się w tym półdystansie. No i yy, przecież ostatnio znokautował dobrego Kubańczyka przecież z grupy Sauerland. Yy, nie wiem, no myślę, że jakby była taka okazja boksowania z nim, to całkiem niezłe, niezłe, niezłe wyzwanie z tego względu, że właśnie był, yy, kiedyś był na, tej, na tym topie, był mistrzem świata. Yy, jest to dobry zawodnik, cały czas nieobliczalny. Yy, no i, i boksowanie, i boksowanie z nim zdaje mi się, że dużo, dużo by mi dało. No.
Czyli czekamy na walkę o tytuł, ewentualnie na walkę z Braithwaite'em i życzę powodzenia jutro na gali.
Nie dziękuję i zapraszam na oglądanie wszystkich kibiców. Pozdrowienia.